Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj kolejny test na prośbę widzów. Tym razem będziemy testować platformę do balansowania, przyrząd do ćwiczeń równowagi. Ogólnie jest to taki dysk, na którym stoimy, żeby utrzymać równowagę. Możemy na nim trenować. Nazwy w internecie są różne. Najpopularniejsza to jest platforma do balansowania. To jest test na Waszą prośbę. Ktoś prosił mnie o przetestowanie tej platformy. Wybrałem taką plastikową, najtańszą za 40 zł z Allegro. Zaraz sobie zobaczymy, jak się na tym ćwiczy, jakie są plusy tego akurat sprzętu. Generalnie jeśli chodzi o trening na tej platformie do balansowania, polega on na tym, że ustawiamy sobie to na podłodze, wykonujemy ćwiczenia w ten sposób, żeby ta platforma nie przechylała się i nie dotykała ziemi. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na ziemi. Możemy ćwiczyć, dawać tutaj ręce albo nogi. Też wykorzystywane to jest na przykład przy rehabilitacji, jeśli chodzi o kostkę czy kolana. Ja na przykład żałuję, że nie miałem tego przy rehabilitacji, jak miałem zerwane więzadło w kolanie, bo jest dużo takich ćwiczeń stabilizujących. Ale oprócz rehabilitacji też jest właśnie fajne przy ćwiczeniu stabilizacji, przy ćwiczeniu mięśni nóg, przy ćwiczeniu core, ogólnie przy treningu balans, jeśli chodzi o balans. Moim zdaniem też bardzo fajna rzecz, jeśli ktoś trenuje sporty walki, bo jest spoko, jeśli chodzi właśnie o trening postawy, utrzymywanie równowagi całego ciała. Zresztą zaraz sobie zobaczycie. Jeżeli chodzi o tą platformę, to jest wykonana, możecie sobie zobaczyć, z plastiku. Tak to wygląda i jej średnica to 36 cm. Potem sobie to jeszcze ogramy dokładnie. Wytrzymałość tego jest podana przez producenta. Ja tutaj wybierając to sugerowałem się typowo ceną, bo ktoś prosił po prostu o test, jak się na tym ćwiczy, więc wybrałem jedną z tańszych i zobaczymy, jak się na tym ćwiczy. Ja już jestem po pierwszych testach, więc już mogę coś Wam powiedzieć na ten temat. Wytrzymałość tego jest według producenta 150 kg. Mnie się wydaje, że trochę mniej, ale zobaczycie zaraz w trakcie testów, Wam pokażę, o co mi chodziło. No to co, zaczynamy, pokażę Wam przykładowe ćwiczenia i o co z tym właściwie chodzi. Tutaj skupimy się głównie na podłodze, bo trening z wykorzystaniem tej platformy odbywa się właśnie głównie na podłodze. No i to polega mniej więcej na tym, żeby trzymać jak najbardziej równowagę. To jest to, co Wam mówiłem wcześniej. Jeżeli na przykład sobie robimy pompkę na tej platformie, To musimy utrzymywać się tak, żeby nie dotykać ziemi. Czyli trzymamy tutaj równowagę na barkach i robimy sobie pompki w ten sposób, żeby ta platforma nam nie uciekała na boki. I w tym momencie czujecie już, że na przykład pracuje Wasz brzuch, pracujecie sobie nad stabilizacją, pracują też mięśnie barków i dodatkowo robicie pompkę. Więc jest to takie ćwiczenie, dużo elementów wykonujemy w jednym. Równie dobrze możemy sobie też na tej platformie stawać w ten sposób i też pilnować, żeby nasze nogi były ułożone tak, żeby ta platforma nie dotykała ziemi tymi bokami. Więc sobie robimy na spokojnie tak ćwiczenia, pompki. A bardzo dobre to jest właśnie, jeśli chodzi o stabilizację, bo na przykład podstawowe ćwiczenia, jak miałem tutaj zerwane więzadło, to właśnie polegało na tym, żeby stabilizować sobie ciało na jednej nodze. I właśnie stajemy sobie na tej platformie. Oczywiście nie zawsze się udaje, trzeba się nauczyć na początku na tym stać, ale właśnie na tym polega to ćwiczenie, żeby trzymać równowagę. I widzicie, że pracuje zarówno kostka, usztywniam tutaj sobie mięśnie i ścięgna i pracuje tak samo staw kolanowy, staw biodrowy, więc jest to fajne ćwiczenie również na stabilizację. Jeżeli napniecie sobie brzuch i złapiecie równowagę, to pracujecie nad stabilizacją całego ciała. Więc jest to fajne ćwiczenie na ogólną stabilizację, a gadżet jest niedrogi, więc można sobie kupić, jeżeli ktoś jest właśnie fanem różnych gadżetów na domowych siłowniach, tak jak ja, to może sobie kupić to jako dodatkowy sprzęt treningowy, szczególnie jeżeli trenujecie na przykład dodatkowo sporty walki. Chociaż mnie się wydaje, że parę ćwiczeń właśnie na takiej platformie to dobre rozwiązanie dla każdej osoby, która się uważa za sprawną i trenuje nie tylko typowo ciężary, tylko chce być ogólnie sprawna. Bo widzicie, że trenowanie na tym może sprawić trudności i polega to też na tym, że staramy sobie się utrudniać sobie jak najbardziej dane ćwiczenie przy założeniu właśnie, żeby nie dotykać podłoża, więc cały czas pracujemy w ten sposób, żeby złapać tą równowagę, no bo też na początku będziemy pewnie mieć problem i ta deska nam będzie latać w różne strony. Samo założenie tego urządzenia, sam produkt jest moim zdaniem ciekawy, jest to niedrogie rozwiązanie, ale trochę się boję w momencie, kiedy staję po bokach i chciałbym na przykład robić przysiady. Jakie jest moje jedyne zastrzeżenie do tej platformy? To wydaje mi się, że jeżeli ktoś będzie trochę cięższy ode mnie, to ona się może złamać ze względu na to, że jest wykonana z plastiku. Nie wiem, czy to będzie widać, ale właśnie z tego ujęcia staram się, żeby to widać, bo na pewno to czuć. Jeżeli wspieram się tutaj pompkami, to widać, że ten plastik się tutaj wygina na boki. Myślę, że przy mojej wadze może być mi to ciężko złamać, nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale jak już ktoś będzie ważył 10 czy 15 kg więcej, to może to złamać. No z drugiej strony kosztuje to tylko 40 zł, ale pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda dokładnie. Tak to wygląda. Tak wygląda ta platforma. Oczywiście ten plastik się z powrotem odkształca, więc to nie jest też taki cienki plastik, że się zegnie i już jest wygięte. Niemniej jednak warto zwrócić uwagę, że jak ważycie tam powyżej 90 kg, to lepiej kupić inny. Tylko teraz nie myślcie sobie, że trening na tej platformie to jest tylko po prostu jakieś nudne stanie i stoimy i się nic nie dzieje, bo możemy to zmodyfikować w ten sposób, że robimy sobie pełny zestaw ćwiczeń na zużyciu tej platformy. Jeżeli chcecie, to Wam nagram takie najlepiej w formie shortsa parę ćwiczeń, które będą zarówno na przykład ćwiczeniami na mięśnie nóg i też poprawiały stabilizację, bo możemy na przykład sobie proste wykroki robić w ten sposób, że robimy wykrok i staramy się robić to stabilnie. I oczywiście z treningu na trening staramy się tak, żeby jak najmniej machać rękami, a jak najwięcej utrzymywać sobie mięśnie brzucha i ta noga, żeby tutaj była stabilnie. I jednocześnie wykonywać trening mięśni nóg, które te przy wykroku najbardziej pracują. Więc sami sobie możecie zobaczyć, że możemy zacząć od prostych ćwiczeń, jak na przykład wykroki i możemy sobie robić to w seriach. Możemy robić też wykroki boczne. Proszę bardzo. Przy użyciu właśnie tej platformy staramy się, i nie jest to wcale takie proste, jak się wydaje, bo zauważycie, że robię drugie, trzecie powtórzenie i ciągnie mnie na boki, więc naprawdę przy tym trzeba się skupić, jak ćwiczymy i napiąć też większość mięśni odpowiedzialnych za postawę, bo jak to będziemy robić po prostu na pałę bez czucia, to ta platforma nam będzie latać na boki. Możemy sobie robić wykroki, zakroki. Możemy próbować, to jest jak na razie moim zdaniem trudne, robienie przysiadu na takiej platformie. Na dwóch staramy się zrobić przysiad tak, żeby nie dotknąć ziemi. I jak widzicie, nie jest to wcale takie oczywiste. Bardziej to jest łapanie równowagi niż prawdziwy przysiad. Ale wierzcie mi, ludzie, co na tym sporo ćwiczą, są w stanie robić po kilka przysiadów, nie dotykając ziemi. Oczywiście możemy robić różne warianty pompek. Tak jak Wam już pokazywałem na shortsach, możemy robić sobie w ten sposób.
Możemy starać się robić w wąskim, diamentowe. Możemy starać się robić po prostu, stoimy w ten sposób, robimy planka albo w ten. Możemy starać się też robić ćwiczenia na brzuch. O, to jest trudne, bo ciężko jest złapać równowagę, tak żeby palcami nie dotykać ziemi. Możemy też robić jakieś ćwiczenia w stylu właśnie unoszenie nóg. O, zobaczcie, jak tylko sobie uniosę nogę, to od razu tracę równowagę. A mogę próbować jeszcze. Więc tak naprawdę od razu czuję, że pracują mi mięśnie brzucha, core, stabilizacja. Bardzo fajny gadżet treningowy właśnie do dodatkowych treningów i nie zajmuje to dużo miejsca i też nie kosztuje wiele, więc myślę, że można się z tym pobawić, a też w sumie było to na Waszą prośbę, więc w miarę możliwości postarałem się kupić to i nagrać. Oczywiście co jakiś czas będę starał się wrzucać jakieś treningi z tym, bo przyznam, że to urządzenie mi się spodobało. Miało iść na konkurs, czy tam na rozdanie, ale zostawię to sobie. A odnośnie treningów, no to będę starał się dojść do wprawy i sobie 10-15 minut dziennie, czy tam podczas dnia treningowego, parę ćwiczeń jakiś wykonać. Może się uda jakiś progres zrobić, że w przyszłości widziałem, jak ludzie niektórzy robią przysiad na jednej nodze na tej platformie, także to jest fajne wyzwanie. I też w przypadku większych i cięższych osób dobrze by było, żeby to miało więcej jak 36 cm. Widziałem takie fajne drewniane albo takie na przykład wykonane z większego, z grubszego plastiku, dużo solidniej wykonane te platformy. I fajnie, żeby miały 40-39 cm, to wtedy ona tutaj jest te 3 cm jednak szersza i wydaje mi się, że na tym się wtedy wygodniej ćwiczy. Jeśli chodzi o mnie, to fajne urządzenie, jednak dla cięższych, wyższych osób trzeba szukać czegoś innego. Sprawdzałem tam na stronie Hop Sport, jest taki solidniejszy za 64 zł z takiego plastiku, dużo lepszego, dużo fajniej to wygląda. Też są takie ala drewniane, chyba na GymBeam też widziałem, też koło 70 zł. To już jest takie duże, fajne, drewniane i to już tak wygląda trochę jak taka tarcza wikinga, więc też wydaje mi się, że jest dosyć solidne. To jeśli chodzi o mnie, no to też jest fajne ze względu na cenę.
Wykonanie tego, no plastik jak plastik. Ja sobie to zostawiam, bo mi się spodobało, a jeżeli szukacie, typowo się chcecie skupić na tym w treningu, to lepiej sobie dorzucić te 20 zł, tym bardziej jak jesteście ciężsi, wyżsi i kupić sobie takie za 60-70 zł. Ale sam pomysł na urządzenie treningowe i na sprzęt do treningu jest moim zdaniem fajny. Nie jest to jakiś beznadziejny bubel z AliExpress czy z Allegro, na którym się nie da ćwiczyć, tylko spoko gadżet do treningu, który moim zdaniem może z powodzeniem być w każdej siłowni, więc ja osobiście sobie to zostawiam i polecam Wam trenowanie na platformach do balansowania. Z czasem może dojdę do lepszej wprawy, to pokażę Wam więcej filmików, jakieś ciekawsze rzeczy. Jakbyście chcieli jakiś przykładowy trening z tym, to dajcie znać. Jak chcecie jakieś inne rzeczy do recenzji, to też oczywiście piszcie. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, to zostaw suba i łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Jeśli masz jakiś pomysł na test sprzętu, niekoniecznie musi być tani, ale też nie, żeby nie był za drogi, bo na razie jest koniec roku i muszę sobie budżet spiąć, więc zobaczymy, co tam wyślecie w granicach rozsądku. Wiadomo, im będzie droższy, tym będzie trochę trzeba poczekać. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej!